No tak jak przewidywałem trzy zero z Irlandią, tak teraz powiem skromne jeden zero dla nas w meczu z Niemcami. Dlaczego? Dlatego, że jestem dużym optymistą, jeżeli chodzi o, o nasz zespół i, i wierzę w, w te umiejętności, które niewątpliwie posiadamy.
No ja znowu przewidywałem jeden zero z Irlandią i, i trafiłem, natomiast y, też jestem trochę realistą i, i uważam, że oczywiście Niemcy będą dużo trudniejszym rywalem y, niż Irlandczycy, dlatego tak realnie jeden jeden.
dwa jeden dla Polaków, Lewandowski i Kamil Grosicki to będą dla Polaków i niestety stracimy z nimi, bo niestety siła Niemców jest e, ogromna i, i trzeba trochę przekalkulować, że może dojść do tego, do, że będą dochodzić do sytuacji, bo, bo im się to zdarza, ale myślę, że dwa jeden e, to jest taki wynik, który... A dla Niemiec oczywiście Möller.
Ja nie lubię typować wyników. Ja naprawdę nie chcę się w to bawić i, i, i szczerze powiem, nawet z tą odrobiną tego piłkarskiego doświadczenia, no nie jest pan w stanie przewidzieć, jak to się wszystko potoczy.
Nawet tak w formie zabawy?
No te, te wszystkie ustalenia to w oparciu o to, że wszystko wypali, że ten plan będzie od początku do końca re-, rywalizowany, y, realizowany.
Mhm.
Natomiast to nigdy nie uwzględnia tego, że ktoś się albo pośliźnie, albo zagapi, albo spóźni, więc to, to nie ma sensu. Ja to, co czuję, to to, że ten mecz zaczynamy trochę tak jak równy z równym. Już nie ma tego kompleksu Niemców, którzy byli wiecznie niepokonani i zawsze lepsi od nas.
Mhm.
Teraz ta rzecz, ten, ten, ten rozdział z takim poczuciem biedniejszego i słabszego piłkarsko, on jest zamknięty. Druga rzecz, ta wygrana z Irlandią Północną, to też taka dobra dawka energii, takiej pożywki dla, dla piłkarzy, więc wydaje mi się, że, że tu na turnieju, zwłaszcza, że, że grają na, na, na terenie, który nie jest ani terenem niemieckim, ani, ani polskim. Tutaj od pierwszej minuty wychodzimy jak równy z równym, a później zobaczymy, kto lepiej trzymał się planu i kto ustrzegnie się błędu.